Chciałem nagrać odcinek na deathmatchu, ale niestety nie bardzo, nie, nie bardzo tu jest tak, brakuje tu takiego spokoju. Ogólnie stało się. Gaben, Gabe Newell, kochany, docenił naj, najwartościowszego gracza Counter-Strike'a i no, dał dostęp do bety, no. To się, to się rzadko zdarza. Co prawda dostęp dostałem jeszcze jak był Mirage wchodził, ale dopiero teraz jakoś mi się tak zabrało, taką wenę dostałem, żeby coś tutaj poopowiadać, moje spostrzeżenia na ten temat. A moje spostrzeżenia są takie, że nie jest źle, chociaż niektóre rzeczy mnie troszkę tak y, ujmują. Zobaczymy sobie Office'a może na początek, także jakieś tutaj cięcie może zrobię. Dobra. Y, I tak, co do Office'a. Y, do Office'a można się, w sumie nawet nie można się tu za bardzo przyczepić, bo nie stracił i w sumie rozbijanie szyb jest też takie ciekawe. Także, także, także tutaj nie, nie bardzo jest, no kamery się nie da zbić, to to jest jak dla mnie ujma troszeczkę, ale no. Takie kurde, jakby to powiedzieć, no, no, no Office nie stracił. Te refleksy są, no nie wiem jak to jest zrobione, ale, ale, ale no to trochę tak. No prawdopodobnie chodzi o optymalizację, żeby tu się nie odbijało, ale to no nie jest to R T X, to trzeba przyznać. I nie da się krzeseł przesuwać jak w Source, także tutaj kolejny minus, ale resztę rzeczy się powinno dać. Tu się chyba dało te monitorki strzelać. O właśnie. I nadal, mimo że yy, no dwadzieścia lat tekstury mają, to nadal jest beefy komputer. Także, także no to takie spostrzeżonko. Radyjko jest, nie gra, co jest smutne, ale tu jest fajnie, że można sobie wszystkie szybki porozwalać. Czyli Office niewiele stracił, w sumie nawet zyskał, bo jest taka nowsza, nowsze, nowsze spojrzenie. No to dobrze, że nie dostał jakiegoś strasznego reworka, bo naprawdę by na tym stracił. W sensie to jest jedna z moich ulubionych map i wbrew pozorom naprawdę, naprawdę ładnie to wygląda. O Boże. Mam nadzieję, że nie ma takich ścinek na nagraniu, bo odpaliłem tak w końcu w tych yy, w sześćdziesięciu F P S-ach, żeby to ładnie wyglądało, ale widzę na podglądzie, że o, jest kurde cienko, ale może mi nie pokazuje po prostu monitor tego tak ładnie. Miejmy nadzieję, jak nie, to będzie filmik taki polagowany. Ale mimo wszystko, jak się będę stał nie ruszał się, to nawet chyba e, będzie widać tutaj wszystko ładnie. To jest ten pokoik taki fajny. E, to są jakieś kurde e, zadania. Kurde, widzę, że tu dwadzieścia procent coś tam, pięć procent coś tam. I tu za jakieś premium sto dolców.
New Year's Resolution, change nothing. My garbage disposal. It's better that than ninety-nine percent of the world. Okay. I really do hope they have golf in hell. A. Nie wiem, czy to jest coś ciekawego. Skiny, skiny dość mocno zostały. O, tutaj jeszcze nie wchodziłem. Nie, to ładnie to wygląda tutaj. No, o, się odbija światło, które, które, które powinno być tutaj. Tak mi się wydaje przynajmniej. A jest tutaj, to tak też trzeba to naprawić. Zaraz napiszemy tam do Valve'a. Błędy zgłosimy. Tu jest w miarę dobrze. To się nie da tego otworzyć. He who dies with the most toys wins. He? Czemu he? Nie wiem. W każdym bądź razie szybki, szybki. No. Co do Office'a to chyba tyle, bo to, to no, no co powiedzieć, no poprawnie zrobiona mapa, ładnie, nic się nie zmieniło, nic się nie zepsuło, ale też jakoś nie jest szczególnie zmienione, także jest elegancko i skiny się długo ładują, ale to może już wina tego, że ja zainstalowałem C S A dwa na dysku twardym H D D, a nie na S S D, to może temu tego wina jest, ale nie wiem. To się otwiera, a czy się zamyka? Uuu, nie zamyka się. No i już to nawet w jeden sześć się zamykało. No to już, już, już mam ujmę. Gierka już jakieś przestarzałe dziadostwa. Regres można by powiedzieć. Ta winda była otwarta? Tam nic nie ma. Czy to jest winda, czy to jest pokój? Bo teraz się zastanawiam. Hmm. Dobra, nieważne. To już byliśmy. No to jeżeli chodzi o Office, to tyle sobie można pooglądać. Czyli no, standardowy Office, tylko zakładników brakuje. Ale to chyba... No nie wiem, czy można na tym, na zakładnikach to odpalić. O. Okej. Aha, i drugie takie ciekawe spostrzeżenie, co mnie troszkę martwi. Nie ma tutaj e, sklepu z... No tak jak jest w zwykłym C S-ie, to pokażę pod koniec odcinka. E, nie ma sklepu po prostu tego Valve'owego, że można sobie kupić, nie wiem, tam jakieś pakiety naszywek, naklejek i tak dalej, wiecie, tam po, bezpośrednio od Valve czy coś. W sensie ten sklep ich taki, co, co zawsze był w C S-ie tutaj w lewym dolnym rogu, tak. E, Jest rynek Steam tylko. I, i to mnie troszkę tak w, w takie zastanowienie troszkę wrzuca, ale no dobra. Już nie będziemy tacy ten. Moim zdaniem to troszkę jest tutaj, jeżeli chodzi o ten cały sklep i tak dalej, to jest to ciekawy pomysł, ale brakuje mi tego, że zmienili całkowicie menu kupowania, które jest yy, no bądź co bądź yy, takie, no nie wiem, nie C S-owy. Już się tak przyzwyczaiłem do tego kołowego, że fajnie jakby była taka opcja, że sobie można zmienić to takie, takie nie wiem, może nawet jako skin, kurde, do, do sklepu czy coś. Chociaż może o tym myślą, może nie. Ale generalnie powinna być gdzieś opcja w ustawieniach, że sobie można zmienić z kołowego na taki i by było po problemie i nikt by, nikt by się nie denerwował, że jest, są jakieś straszne zmiany zrobią. Mnie zdenerwowało, że panoramę wprowadzili, która już zepsuła całkowicie wygląd tego C S a, ale dobra, dalsze części sobie pogadamy, jak sobie wbijemy na Nuka. O, uproszczony można grać na Office, dobra, nieważne. A, czyli pewnie tam może byśmy zobaczyli zakładników, ale to jest nieważne. Ej, dobra. A to jest trening, to powinno mnie wrzucić. No to jeszcze chwil, chwilkę cieć, albo nie ciecie, pogadamy sobie jeszcze. Yy, strasznie kolorowy się stał ten C S. I nie wiem, czy to jest zmiana na plus, czy to jest zmiana na minus. Nie leży mi to, szczerze mówiąc. Chociaż, no, będąc szczerym, nie zepsuli tej gry. Gra jest, yy, no, śliczna, no nie można powiedzieć, że jest brzydka. Na pewno przy jakimś Valorancie czy innym gównie to, to, no, no, to, to nawet Valorant nie miał podejścia do C S A jeden sześć, a to już w ogóle jest całkowita inna półka, więc o tym nie rozmawiajmy. E, także no, od razu sobie klikniemy boty. E, co by sobie tu dać? No niech minie ten czas, już go nie będziemy pomijać. Jak tu stoję, to nawet nie wiem, czy coś się różni od C S G O. Ale no jest ten taki kolor, zbyt kolorowe się to stało. O, pod V-ką jest... O! A to ciekawe, pod C, V i C i V są te, te, te dwa takie kółka, a pod Z jest taka wiadomość zwykła. To ja nie wiem, czy to jest dorobione, czy nie. Ale no, mniejsza z tym. O Boże.
Nie wiem czemu ten, ten, ten true albo false trzeba wpisać. No, tu sobie można chodzić po wodzie, na której się zostawia cień. A właśnie, co do cieni. To też jest ciekawa sprawa. Yy, cienie, cienie, cienie. Tutaj są nie, nienaturalnie duże cienie, tak na niektórych miejscach. Znaczy to jest akurat naturalnie, nie? Bo to jest źródło światła. Yy, I no. Ale tu się tak cień, ten cień dziwnie urywa. No dobra, to w sumie nie, nie mam za dużo do powiedzenia o tym. Ale no, Nuke sobie wygląda no, no jak Nuke. Cieszę się, że tych map w ogóle tak nie, nie bardzo, nie bardzo psuli. Tu się chyba wcześniej... O, to są te też takie dziwne cienie, które tutaj mogą dość wpłynąć na rozgrywkę, bo jak ktoś się, nie wiem, będzie gdzieś chował, albo się nie będzie chował. Ciężko stwierdzić, ale w każdym bądź razie w, pe- w pewnych przypadkach jestem w stanie uwierzyć, że może kogoś zdradzić cień takiej pozycję, <laughs> czy coś. Zauważ, zauważmy, że ktoś sobie wchodzi tamtędy i widzi gdzieś cień na tamtej ścianie. Chociaż nie wiem, czy go zauważy. Ale to, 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 to już są takie kwestie, które nas nie interesują. Nas interesuje, że, że nie mogę się ruszyć przez dziesięć sekund. No to, to jest, też jest troszkę tak, taki problem. Wyłącz wszelką komunikację. Zablokuj pseudonimy. No nie mogę tego odciszyć. No, nie wiem, czemu mam głos włączony. Nieważne. Aha, właśnie. Z-, właśnie, to menu kupowania. Eee, no nie będę tutaj za bardzo się nad tym rozwodził. Nie podoba mi się to. Zdecydowanie wolałem kołowe. A może to z tego, że się przyzwyczaiłem. I co? Można sobie inspektować Zeusa. Ale to chyba było można już w poprzednim update'cie. Eee, ale można nejdy sobie inspektować. No, można sobie kręcić. Wiesz, tak. I cieszę się, że w pewnym momencie, bo jak był ten... Wchodziła ta pierwsza beta z C S dwa, nie można było sobie o tak kręcić, tak, że F i R się wciskało. Że się nie można było tak po prostu bawić tym wszystkim. Yy, na szczęście w, już w następnym update'cie już to poprawili, już jest spoko. Mam nadzieję, że za tego skauta i A W P by się trochę tam doprawili, bo naprawdę irytuje ten, ten taki długi czas skopu. Yy, tak, czas na zakupy minął. Dobra, podkładanie bomby sobie zobaczymy.
O, otwiera ten pstryczek i nawet go nie przyciska. No to to też jest ciekawa sprawa. Po co on to otwiera? O, ale leci sobie taki... Taka gwiazdka w lewo i w prawo. Nóżki też widać, ładne. Buciki sobie można zawiązać. One ładnie zasznurowane są. Ping na środek. A to ciekawe, gdzie jest środek? Aha, nie pokazuje. On nie pokazuje przez ściany tych znaczników. No to już kolejny bug. O tym zapomnieli chyba. No bo powinno pokazać się na takie kółeczko. Ej, dobra, bo w sumie... O czym to ja miałem? O tym skauciku sobie jeszcze pogadajmy. Zobaczmy sobie Mołotowa. Ej, Digla. Dobra, skaucik. Skaucik wygląda normalnie. Digielek, bardzo fajnie mi się błotniak poprawił, w sensie ładny jest. Już coraz bardziej lubię tego skina. Dobra. Ja, woda jak w Half-Life Alyx. <laughs> O. A można podpalić, inspektować? Oj nie. Ale można zgasić. O, jest. <laughs> Iś. Walenie konia. No zapalniczka, no ciekawa, ciekawa, ciekawa. No, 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 no co tu powiedzieć. Ciekawe jak to wygląda z drugiej perspektywy. Ktoś tak robi. O, no podrzucaj, podrzucaj. Czy to jest jedno na milion? O, co można rzucać granacikiem. A, jeszcze jedna sprawa, jak jesteśmy na Nuke'u, trzeba sprawdzić jedną bardzo fajną rzecz. Yy... Dobra, tak sobie zrobimy. O! I nie zasmokowało całego wenta. To jest super sprawa. No dziwnie to wygląda, tu się trochę buguje. Coś, ale... Ale jest ładnie. A jak molo wpada teraz? Muszę sobie zbindować tego na flipa, ale nie. Jest kot?
Ja pierdzielę. Y nie. Nie wiem, jaka jest komenda na tą rozgrzewkę. Ajajajajaj. Dobra, tak czy inaczej. Zawsze jest dobrze spalić do wentów. Jak bardzo one się tam palą? Teraz bym chciał wiedzieć. Aha, dotąd. A czy jak tu jest molo i rzucimy tutaj smoka, to on zgaśnie? Zgaśnie. Nie, to, to mi się podoba. W sensie, że jak się rozrasta ten smok, to też gasi mo- mołotowy. No. Fajna sprawa, fajna. Ten, ten, now, ten nowe smoki to są cudowne. Chociaż czy nadal poprawili strzelanie do nich? No teraz to tak... No tylko jako ciekawostkę to takie strzelanie przez te smoki. Chyba. Oj dobra, no klipie to sobie nie postrzelamy chyba. No. Za dużo nie zobaczymy. Dobra. To teraz, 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 co teraz? U, barierki takie, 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 takie barierkowe. Tylko mój spaw nie wyszedł. Tu też jakiś taki do bani. Tak kuźwa. No to dupy ta pospawane, tak, taki glut taki. To nie są te łódeczki, co mają być. Nie, nie, nie. Ale dobra. Yy, wynosimy się z tego, z tego, z tego, z tej, z tej gierki. Dobra. Jak już jesteśmy w prawdziwej gierce, bo jeszcze w C S dwa nie można otwierać skrzynek, ani nic takich rzeczy. Zwróćmy uwagę na ten kawałek, o, o którym już mówiłem. Nie ma go, nie ma takich kuponików, że sobie można tutaj wziąć, wpisać jakiś y, pakiet, y, może nie pakiet, kurde, pojemnik z naklejkami. Mamy, kurde, tutaj milion różnych jakichś naklejek, naklejek C S dwadzieścia, czy innych pierdół, czy pojemnik z odznakami, czy, czy inne takie. No dużo tego tu jest. O. E, pinami, z Half-Life Alyx, inne odznaki.
czterdzieści jeden, trzydzieści pięć, a na rynku trzy razy tyle pewnie. No i takie pierdoły. Jak samo tu są jakieś te takie tabliczki, no, no tego raczej nie usuną, ale o to się bym martwił. Bo tu jest mnóstwo rzeczy. Na przykład zestaw muzyki, utworów i tak dalej. No w każdym bądź razie z tego tutaj od luja. No i te Paryże to to wiadomo. I, i z okazji tego, że akurat sobie nagrywamy, bo nie będę odpalił C S a, wszyscy wiemy jak wygląda C S. A co do stylistyki C S a trzeba jeszcze, powiem wam co mi leży tak na, na serduszku. Yy, dlaczego mi się C S dwa nie podoba? C S dwa idzie już w taką cukierkową postać, w jaką większość gier idzie. I nie jest to podobne do Valve dlatego, że oni jednak zwykle robili takie bardziej mroczniejsze gry. W sensie ten C S G O jeszcze tak delikatnie wygląda, e, tak Half-Life'owo, tak ciężko, tak solidnie, tak, tak, że coś jest mrocznego, tak kurde elegancko, że, e, że, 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 że no, no C S G O jeszcze pasuje do ich tego Valve Theme, wiecie. E, moment. C-, C S G O jeszcze pasuje do, o, do tego, to, to żeby to jest takie, no, nierozłączne jest to tak jakby. W sensie ten soundtrack z Half-Life'a jest, nie no, no mega, no taki. Jakby ten soundtrack nie pasuje już do, do C S dwa, w sensie jeszcze wcześniej, jak się było, bo było bez panoramy to C S G O, to jednak miało to takie fajne intro takie do, do włączenia. No teraz mnie będzie słabo słychać. Ale mogę to puścić w tle, bo to jest bardzo, bardzo, bardzo przyjemne dla ucha. O, i sobie otworzymy skrzyneczkę. Skrzyneczkę, skrzyneczkę. I... I, ale nie taką skrzyneczkę. My sobie otworzymy tę skrzyneczkę. O. Tamte pojemniczki też sobie otworzymy, bo to tak na koniec odcinka chciałem powiedzieć. E, wracając, brakuje mi... No oczywiście, no po co mi... Po co coś dobrego miałoby dropnąć? Mam nadzieję, że w C S dwa będzie lepiej wyglądać. E, co to jest za dziadostwo? Autograf legendy. Aha, dobra, to tylko jedno takie chyba. Czy autograf legendy? Czy ja kupiłem wszystkie autografy legend?
O ja pierdzielę, nie chciałem tego kupić. Ja chciałem kupić naklejkę Legend. O i chuj. Na mistrzów sobie oglądamy. No i teraz mi się puści cały soundtrack z Half-Life'a, będzie, <laughs> będzie w tle leciał, e, ale mniejsza. Właśnie mówię o tym, że się zatraciło troszkę taka, taki mrok w tych grach Valve. Co jest i smutne, i, i ciekawe. Okej, mi dropnął. Fajnie, fajnie. Miło. Yy, chyba, chyba strasznie głośno jest to. No kuźwa, fioletowe było. I tak to jest nic nie warte, bo po złotówce, ale mniejsza, dobro, wyłączę ten soundtrack na razie. Yy, dobra, jeszcze momencik. Jeszcze momencik. Yy, już wracamy do otwierania, tak na koniec. Yy, na czym ja to skończyłem? No skończyłem na tym, że jest dobre i złe. Bo jednak idzie do przodu coś ten Valve, jednak ta gra nie zostaje zapominana. Lecz jednak no stylistycznie mnie to troszkę tak osobiście odrzuca. Chociaż wiem, że dla większości jest to bardzo fajny skok naprzód. I dla mnie też tak delikatnie, tylko no nie pasuje mi to do stylu tej gry. Jednak to miało być takie profesjonalne i tak dalej, to takie cukierkowo. Już ta panorama to troszkę zepsuła. Także to nie jest, nie jest to takie ciężkie, w sensie jakbym miał porównać e, o, Killer i, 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 i starego C S A, jeszcze nie tego, tego sprzed tej panoramy, to bym powiedział, że to jest taki gruby kawałek takiej stali, takiej kurde mocnej, takiej kurde hartowanej, takiej, która się niczego nie boi, kurde, że możesz to zajebać, nic się nie stanie. A te nowsze gierki Valve, no może nie nowsze gierki Valve, no ale są takie kurde cukierkowane, takie kurwa, nawet nie, nie plastiku, nie, bo to by było obrażające, ale taki kuźwa kompozyt z włókna węglowego, takie, takie, takie kuźwa, niby jest to lepsze, mocniejsze, ale, ale się nie wydaje, nie wygląda. I, i tyle mam do powiedzenia na ten temat. Jeszcze dwa autografy sobie otworzymy i lecę nagrać drugi odcinek z C S A. Tym razem, tym razem będzie to też troszkę uderzający w coś, czego no kuźwa fioletowe było. Dobra, nieważne. Mam od cholery jakichś dziadowych naklejek. Ile to kosztuje? O! Ale żem się zarobił osiem groszy. cztery grosze. cztery grosze. Nie, nie kupujcie, nie kupujcie pojemników, kupujcie naklejki. To jest taka moja cenna rada. Raz, że no... Chciałem naklejki drużyn kupić, ale sobie źle kliknąłem i kliknąłem zwykłe. Dobra, ale nieważne. W następnym odcineczku Yy, chciałem nagrać tutaj nadzór, ale mi się nie wyświetla. Nie wyświetla mi się do tego, że straciłem rangę. Aha. No to nie nagram nadzoru. Ale w przyszłych, w przyszłych momentach, jak zdobędę rangę, sobie coś zagramy. Bo to chyba golda trzeba wbić. A to ja na spokojnie akurat. Yy, zrobimy Overwatche. Dlaczego Overwatche? Bo to ścierwo, jak będzie C S dwa, nie wiem, czy te demka będą nadal chodziły na C S dwa z C S G O. I nie wiem, czy te cwele nie dostaną, kurde, bana, te cheatujące ścierwa, chamy, ruski, pierdolone downy i takie tam, no. Dlatego będziemy robić to Overwatcha, aż zbanujemy najwięcej tego szamba, które zalewa nam Counter-Strike'a. Bo nie ma tak, że kurde, wchodzimy w C S dwa z czystym kontem wszyscy i bana nie dostaną. Nie, nie, oni muszą dostać bana tu i teraz, żeby się nie panoszyli w nowym C S-ie. I tyle mam do powiedzenia. Yy, trzymajcie się. Yy, na razie C S dwa świetne, świetne, chociaż stylistycznie, no tak kurde, regres troszeczkę, ale jak najbardziej krok naprzód. Yy, taka moja recenzja. Także trzymajcie się i na razie.